Aha, i warto by było zaznaczyć sobie misję kampanii i udać się powolutku w jej stronę. Słaby punkt, pachołki. Nie. No kurwa, przecież jechałem... No, w tą stronę mnie kierowało. Aj, aj. Tu sobie zwolnijmy trochę. Jazda. Świetnie się jeździ nocą. Co to? Zlecenie Machera. Nie, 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 nie. Uuu, nie interesuje mnie zlecenie Machera. Przynajmniej nie na razie. Jesteśmy już rzut beretem od misji związanej z kampanią. Auć, auć. Dobra, jesteśmy na miejscu. Spotyka się z rumuńską modelką bikini. Facet, świetna, świetna sprawa. I gdzie ta misja? Tam, kierowca z tylniego siedzenia. Ciekawe, cholerne drzewa. Jak pójdzie mi ta misja? I o co w niej chodzi? W co mnie ten Jackie Chan wpakuje? Co to? Misja?
What the hell, a fixer? I made too much noise in the loop. This guy's found me.
Ktoś cię zna.
Well, now I better find him. Jordi's job will have to wait.
Co? Nowy cel? O co tu chodzi? Ktoś mnie namierzył. Motor, tutaj. I co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Mam jechać. Ciekawe, czy niedaleko z tego, co widzę. Ej, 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 ej. Nic się nie stało. Okej. Jest hakowanie online. Ofiara hakowania. Przejął zlecenie hakowania online, by wykraść od ciebie dane. Okej. Czy mamy jakiś czas na to? Tak. Pierwsze co to muszę...
Shit, he's trying to hack in.
Orzesz w dupę.
Maybe if I trace his signal back, I'll find him before he breaches my phone.
Dobra, a jak ja mam go znaleźć? Włącz profiler. I szukamy gościa. Kamera. Kamera. Kurwa. Powiedziałem kamera. No kurwy nędzy, nic nie działa, kiedy potrzeba. Policja nie działa. Nic. Samochody puste. Niby jak ja mam znaleźć gościa, kurwa?
Okay, narrow the search area. Come on, Aiden. Find him quick.
Kurwa, koleś się przemieścił. Niby... <laughs> Ja pierdolę się, wpierdoliłem. Co za absurd. Wyskocz, kurwa, przeskocz! Cweluchu. 36%. To kurwy nędzy, jak stąd wyjść? Tu są schody. Dwa razy thetapcie mnie hakuje. Kimkolwiek on jest. Dobra. To nie haker, to nie haker. Hakuj. Zasobne konto. Pierdolić konta, kurwa, teraz. To nie haker. <clears throat> 60%. Okej, spokój, spokój, spokój. Tylko spokój. To nie haker. To nie haker. To nie haker.
There you are. You're mine now.
Jest. Mam cię złapać teraz, gościu? Czy to jest gracz? Czy to jest po prostu... Nie mam zielonego pojęcia, czy to jest gracz, czy kto to jest. Chodź, kolego, chodź, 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 chodź. Jesteś... Jezu, on jest szybszy ode mnie. Nie, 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 nie. Nie ma mowy. Nie ma mowy. Auto mi potrzebne. Dawaj auto. Tak, wyłaź teraz. A ty jedź, nie zważaj na... I zabić mam go. Żaden problem. Znowu ta głupia muzyczka. Okej, czy to już załatwiło sprawę? Prawie, że on mnie zabił. Jeszcze nie załatwiło. Kurwa, wyłącz tą muzykę. Wyłącz muzykę. Natychmiast. Aj, nie zneutralizowałem go. Co za dziad. Dobra, pachołki rozwalone. Oczywiście mam chyba flaka.
O, kurwy. Nie wysiadaj z auta, jedź, kurwa. Będzie uciekał. No wiem, że kurwa już ucieka. Mam cię zabić, gościu. Się robi. Kurwa, uwolnij się. Gonimy, gonimy, gonimy dziada. Tędy? Okej, niech będzie, że tędy. Trochę sterowność straciłem przez to kółeczko pęknięte. No kurwa, pocelujesz ten samochód czy nie? Jedź, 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 jedź. Na pewno go dorwę. Jest, udało mi się gościa zneutralizować. Ja też wyskoczyłem jak idiota w biegu. I co? I teraz mam cię zabić? Poważnie?
Got him. That's one fixer down. Now, how many more are out there?
Załatwiony gość. Punkty rozgłosu.
Someone's firing off a gun. Help!
Nie, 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 nie. Dobra. Ktoś chce... Co tu się dzieje w ogóle? Już koniec. Zamknij, kurwa. Wybuchło coś. O, żeż w dupę. Trzeba rozgłos. <clears throat> Trzeba spierdalać, bo tutaj...
Well, someone's taken an interest in me. Fixers are mercenaries. They work for a paycheck.
No i kurwa, pościg.
Someone's issued a contract on me.
Siadaj.
That's bad fucking news.
Spierdalamy od policji.
If I remember right, these guys communicate through the grid.
Dobra, nieważne. O, żeż w dupę. Cześć, stary. Dzięki. No to ja wracam. <laughs> Aj. Szajse.
Okej, jest dobrze, jest dobrze. O, nie jest dobrze. Coś wysadziłem? Sorry. Kurwa, samochód mi trochę tak jakby jeździ znowu na boki. Żeż w dupę. Dobra, mogę jechać tędy w takim razie. Trzeba spierdzielać. Kurwa. Dobra, jestem blisko do zadania z kierowcą. Mam nadzieję, że tym razem mi się uda i nic mi nie przeszkodzi. O, elegancko. Co to się będzie działo?
Yeah.
Where the fuck you been? It's gone to shit. Fuck, man, it's all gone to shit.
I'm on my way.
Hurry, man, the cops are gonna find me.
O Boże, poważnie? Ile mam czasu? Tym autkiem? Tak, przede wszystkim to sobie muszę zaznaczyć, gdzie mam lecieć. Okej, czyli wiadomo już.
Chicago police managed to interrupt a nighttime invasion on a manufacturing plant.
No, chłopie.
One assailant died at the scene, while one remains at large. Expect delays within Parker Square as police have set up roadblocks.
<laughs> To chyba o mnie było. Kurde, nie miałeś kiedy wyjechać, cioto? No nie, unikaj żółtych okręgów. O matko. Jak mam się tam dostać, nie dając się wykryć? Okej. Czyli... O Boże. Dobra, udało się uniknąć żółtego okręgu. Coś żem rozwalił, nawet nie zauważyłem, patrząc na mapkę. W każdym razie... O nie, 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 nie. Spadam, spadam, spadam stąd. Szybko stąd Kurwa, z auto, działaj. Okej, spadłem z żółtej strefy. Okej, mogę teraz spokojnie spróbować podjechać do tego kolesia.
Dobra, jest tutaj. Co ja mam hakować niby tutaj?
Squad, we got a green light on CTOS search. Scanning for suspect now.
Jest. To ten koleś? Czy to jest to auto po prostu?
I hope you have an invitation or you're dead.
I'm the driver.
Fuck, man, what took you so long? You got a car? This thing's shot to hell.
No.
No. My rules, your car. That's the job.
All right, well, come on, man, let's go.
No to będą niezłe jaja. Nie lubię szybkich aut, niestety. A to już jest pokiereszowane, więc podejrzewam, że to zadanie nie będzie należało do najłatwiejszych.
Everything went to shit. Eddie's dead.
Dobra, totalnie nie wiem, co ja mam zrobić w tym momencie.
I left him back there. Oh, man, the cops came out of nowhere.
Widzę, blokady wszędzie są.
This is bad. Just follow the route and keep an eye out.
A gdzie mam dojechać? Jeszcze raz zerknąć na... A dojechać mam tu? Really? No i niby jak ja przez te blokady mam przebrnąć?
Cops are still searching.
Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet.
Dobra, tędy jesteśmy... Na razie jesteśmy spokojni.
Just stick to the plan. I know what I'm doing.
That how your buddy wound up dead? Keep your head down.
Dobra, ja wiem, co zrobię.
Squad, we're gonna work the alleys and see if we can flush them out. Copy that. All surrounding bridges are still up except the wells. You've got support inbound on the wells.
Cholera, akurat na tą uliczkę helikopter wleciał, gdzie chciałem jechać. No nic.
So come on, what's the plan? Talk to me.
You need to calm down. They got the island locked up. Stick to the back alleys, garages, keep out of sight.
Nie, helikopter sobie odleciał, ekstra.
If you see me kill the engine and cut the lights, you keep quiet. Just be an old parked car. Understand?
Yeah. Okay. Shit, my hands won't stop shaking. You ever seen a guy shot in the guts before?
Too many.
Okej, policja tu się zbliża, więc...
Come on, man, talk to me. I'm freaking out here. Hey, maybe Eddie's alive.
Przejechali, przejechali.
He took one to the belly. I heard that's the best place to get shot. Is that true?
A wound like that can go either way. The bullet doesn't go right through, you're looking at a lot more collateral damage.
Aj, aj. Dobra, ja wjadę sobie.
Listen, the cops are gonna want answers, which means your friend will get an escort to the hospital.
Tutaj wjadę.
You said you've seen a lot of gunshots. How many of them lived?
Live?
Okej, tu chyba będziemy raczej...
Let's concentrate on getting you out, okay?
Ojć, ojć, auć! Marek, spokojnie. W boczną. Zobaczmy,
Jesus, man. Jesus, I killed Eddie.
czy tutaj coś się uda
I know I did. I heard the sirens and I just reacted.
ugrać.
I thought I'd slow them down if I wounded him. I was aiming for his arm, man. I swear to God. One of us had to make it back, right?
Dobra, tędy. Tylko niestety tu helikopter sobie lata rozkosznie.
Failure.
Well, the police have gone from looking for a burglar to looking for a shooter.
O właśnie, a propos helikoptera, spadam.
You're not making it easy for us.
Gotta get me out of this, man. I am seriously fucked!
Odleciał.
You're lucky I don't make you walk.
Ups, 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 ups. Ups, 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 ups. I z przodu, i z tyłu. Ugotowani jesteśmy. Tu. Dobra, tu trzeba uciec, niestety. Ukryć się. Dobra, ci przelecieli, tamci niech przyjadą. Kurde, w tą uliczkę skręcili. Jedź, jedź, stary. Jak ja mam tutaj dotrzeć? O, dobra, umknąłem. Tylko tam jest znowuż policja. Fuck. Tędy nie mogę. Łożesz ty. W mordę. Uniknięcie policji. No świetnie, ale...
Oh, fuck, man. They said you were good. You did it!
Zrobiłem to? Poważnie? Czyli to, to wszystko? Poza jeszcze dojechaniem pewnie do miejsca. Tylko byle teraz... O cholery, jedźcie. Może być stłuczka, byle ja mógł przejechać. Dobra, zerknąć teraz. Znacznik sobie na mapie postawić, to najważniejsze. Mam dojechać tu. Okej. Powinno to być raczej łatwe. Szczególnie, że już policji nie ma. No kurde, ale mi zajechał drogę koleś. Dobra, jedziemy.
Okay, we're here. We did it. There's some guys here. Don't f it up now.
Tak, już jesteśmy prawie. Uda się, uda się, jest, udało się. Za trzecim podejściem.
Fuck. That's Lucky Quinn. Why's the club boss meeting us?
He's not meeting us. He's meeting you.
O, o. Chyba masz przerąbane.
I swear, I don't know what happened. There wasn't supposed to be anybody. I mean, it's a computer plant, right? I turn around, the alarm's going off. The cops got there so fast, I didn't...
Quiet now. It's all over, son.
I got him at least, right? That's what matters.
It is indeed what matters most.
No i podejrzewam,
Here's how the world turns.
że to będzie niezbyt miły staruszek.
Not much room for fuck up.
Oh, I get that, Mr. Quinn. I do. It wasn't my fuck up, though.
Yeah, calm now.
It wasn't.
It's all right. Calm? Get a chance to talk to your mama? Call your friends?
O cholera. Z zimną krwią.
Your girl?
No, sir. I was in a hurry.
Z bardzo brzydko zimną krwią.
That's good. Very good.
Aha! Spryciarz, spryciarz!
Mr. Quinn, oh!
A nie, jednak dziadek był, kurczę, szybszy. No ale głupia śmierć, zostać zasztyletowanym przez półślepego dziadzia.
You can tell your employer I'll call again
Ale jajo.
if ever I need another delivery.
Ale jajo. No chyba oberwie ten mój kolega.
Lucky fucking Quinn. He runs the Chicago South Club. These assholes have been preying on Chicago since before I was born. I could have done the city a huge favor if I put one between his eyes. And this is exactly what I've been trying to stay away from. It always comes back hard. That can't happen again.
No właśnie, dzwoni chyba mój kolega.
Hey, how'd it go? You finished that job yet?
Jordi.
You thought I'd be okay working for the fucking club?
A paycheck is a paycheck. You gotta start separating the morals from the moolah. Relax. Listen, I can hook you up with my guy. He'll find you better driving gigs if you want.
Yeah, sure. I don't know if I'll take them. Give him my name.
Who says no to extra cash, right? Oh, and since you asked, Maurice is doing just fine in his new home.
Zaszantażował mnie w sumie ten mój kolega, tym Maurice'em. Okej. Powiedział, że... Kurde, wyłącz tą muzykę do cholery jasnej. Przybyło mi 3 patyki za to zlecenie i punkty doświadczenia.
Przyjąć zlecenie? Poważnie? Aha. I nie wiem, co mam zrobić z tym zleceniem. W każdym razie Jordi mnie zaszantażował, że coś się stanie z Maurice'em, jeżeli nie wezmę tego zlecenia. No i kurczę, wyszło na to, że pracowałem dla szefa gangu.
Welcome.